Dzisiejszym celem moim była zielonka. Yy, powiem wam tak. Niestety poszedłem na zwiat i całe dno po prostu rzeki jest wyłożone siatką, która powoduje to, że dno rzeki się nie przesuwa, a więc jeśli nawet byłby jakiś gigantyczny towar, czy by było, to i tak ja tego nie, nie podniosę. Miało być fajnie, a wyszło jak zwykle. Dobra, zmieniamy miejscówkę. A, Klębów czy jakoś tak. Fajna miejscówka. Trochę tutaj jest siatki położonej na dnie, ale powiem wam tak, że tu już tylko się przeszedłem te trzysta metrów w jedną stronę. Zobaczymy, co będzie. I złomu szukać. Wygrzebany jest. Tam wycinałem właśnie ten pręt. Trochę tutaj pozbieram śmieci, pozbieram złomu. Zobaczymy, co wyjdzie. Po prostu tak z chodzonego. Taki oto fajny płaskownik. No i w towarzystwie jakiegoś tam pręcika. No może coś będzie jeszcze. O, zabiorę to, żeby nie było. Takie do układanki. Impreza. Dobra, tylko dostań się do tej garnka, panie. Dobra. Tak. Dobra, trzeba trochę ziemi z niego wydostać. No i na pusto nie wracam. Rzeczy wydobyte prosto z ziemi. Teraz użyję tej noż do saperki, którą mam. Bo to się musi wy wyczyścić. Wyczyścić. Kurde, ale tutaj tego piachu jest w środku. A to pewnie tutaj latami rósł ten garnek. Tak się do niego się dostawał ten piach. Albo po prostu był zakopany. Nie ma co dedukować, tylko trzeba brać się do roboty. To mi się podoba. Ale zardzewiał. Ciekawe, co to było. To jest jakiś kątownik zgnilak. Gwóźdź chyba? No nie wiem, to jest jakiś... O, to ma jakiś znaczek, wygląda to jak spodnie? No nie mam pojęcia, co to jest. To będzie metal. Metal. Fajne właśnie miejsca dojazdowe, takie techniczne. Zawsze coś tutaj może się znaleźć. Tylko ciekawe, co będzie teraz. O! O, coś mi tu łapie. O, jest, jest. O, jest i tu Pręcisław. I zobaczcie. Ale nie szukałem. Jest Pręcisław. Flaming się wyleguje. No, chodź, Flaming, już skończyłeś swoje.
Ktoś tam ostatnio liczył, że duża puszka to jest dziesięć groszy, a mała puszka to jest chyba pięć groszy. Złomu jest bardzo dużo. Tylko po prostu trzeba mocno czesać takim mag- mocnym magnesem. Dobra, do roboty, panie. Nie wiem, co to jest, ale tak jak już mówiłem wcześniej, na złom trafi. Kolejna puszeczka. Pającu, ale interesuje mnie ta butelka. Chyba ją tak ją sobie zabiorę. Jest ciekawe, jest dwugwintowa albo jednogwintowa. Wychodzi. Tuż obok jest, o, wystaje kawałeczek flaminga. I ogółem widzę, że to po prostu jest e, miejsce do przeszukania magnesem, jak i e, kopaczką, tak jak robi Artur z kanału Kaniów Czysty jest zajebisty. A tu obok mnie, patrzcie, jaka zabytkowa butelka i to jeszcze, co tu jest? Woda destylowana. Kto to produkował? Nie wiem. Proszę Państwa, Starzyn. Sarzyn. Fajna butelka. Jeśli ktoś to zbiera, ja chętnie mu oddam. Bo sprężynka i taki kawałek czegoś od czegoś. Kolejowy. Albo coś takiego. Waży chyba z pół kilo przynajmniej. <laughs> Może waży tyle. Ale to się okaże zaraz. Ja to odczepię, bo to jest zdrowa stal. No kurde, już to. O, no z pół kilo waży. Nazwą się nadaje. Pręcisław wspaniały, cudowny. Pyszny złom. Pyszny. No masz go. No się wszystko zgadza. Pewnie od starej trakcji kolejowej. Ładnie. Siedział, truł. Aż w końcu go wydostałem. No pewnie, że tak. Kurde, ładna sztuka. Gruba. Kurde, jakie to stare musi być, bo zobaczcie, tu już jest zjedzona aluminium. W metalach zwykłych mówi się, że to jest rdza. Tutaj tak jak się to się mówi. Nie wiem, ale to po prostu jest żarte przez czas. O, kolejne aluminium. Tak, nie wyciąga. A tu mamy Puszkina. Puszkin zwany flamingiem. Rzecz na oko. Zobaczmy. No jest. Tutaj to było jeszcze? Nie. Gościu masz. No jest kawałek czegoś. Od czegoś.
A ja mam przyłapanie. Tutaj jest coś było. Coś tu było. O, jest. No i zobaczcie. Kurczę. <laughs> Pieniądze są wszędzie. A tak szedłem nawet po drodze. Nic nie zbierałem z magnesu, bo tam słyszałem, że takie pierdoły są. Ale zobaczcie, po prostu no, coś się zawsze przylepi. I na wagę trafi. Na złomowcu. Jak to mówi świętej pamięci Marek ze złomiarzy kropka p l. To jest takie coś jakoś. Znaczy świeżo nawet jeszcze. I gruz metalowy. Gwoździk. Strasznie stary. Nie za wiele, ale <laughs> zawsze coś tam. Sobie zbieram na odpowiednią kubkę. Takie zwijki i to się w końcu zbiera. I co? I już się to zapało. Stara brecha, czy stara ostrze? Nie wiem, co to było, ale coś to na pewno było. Mi to trochę wygląda jak jakiś taki skrobak. To się skrobało do siebie. Bardzo ciekawe. Bardzo ciekawe. Tutaj. <laughs> Rękawiczki wiadomo, ale i młot <laughs> Tora. <laughs> Ale zobaczcie, no ile tego jest. O kurde. Ha. Nie masz pieniędzy? Kup sobie magnes i zbieraj, zbieraj tak, tak jak ja. I nie marudź, człowieku. Takie jest moje przesłanie do tych ludzi, którzy mówią, że ciągle nie ma pieniędzy, wszystko jest źle. Człowieku, weź się do roboty, zobacz. Chwilka, mnie to nie hańbi, dla każdego jest lepiej. I tyle w temacie.
Tutaj. Zobaczymy, może coś będzie jeszcze. No powiem tak, ja się spodziewałem, że <laughs> tu będzie tylko troszkę złomu, ale nie aż tyle, że tu już to naprawdę ledwo niosę. O, tu znowu widzę złom. Wystaje. Nawet już nie odklejam, bo to yy, po prostu nie ma sensu. O, znowu jest. I znowu. I znowu. Tu jest to, to chyba kwasówka. Ta, taka kwasówka spinająca. No. Kochani, jeżeli nie macie miejsca do poszukiwań magnesem neodymowym, proponuję takie przejścia. Przejazdy kolejowe. Pełno złomu jest. No powiem wam tak. Jestem zdumiony ilością złomu. Zobaczcie. To, to leży po prostu tutaj. Leżało. Tam jedna część z brzegu. Ale tak to na środku. Dobrze, że sobie koła nie przedziurawiłem. Leżało tyle tych gwoździ czy tam pręcików. No cholera jasna, to człowieku, który to pozostawił. Weźcie trochę sobie pomyśl. Przecież to mogło iść dziecko się przewrócić sobie w biciu w, w rękę, w nóżkę. Po prostu debili to nie brakuje. Chyba tu jeszcze jest. Nie no, ale jestem w... Nie powiem jak. No nie no, zobaczcie, to po prostu to jest no masakra, no. Teraz tutaj nie będzie pewnie jak na, na złość, ale musicie mi uwierzyć na słowo, że tutaj właśnie w tym miejscu, w tym miejscu było tego, o, było to, tego właśnie to. Masakra. Kawałek część metalu, o kurde. W rękach się rozpada. Nie, skąd to jest? Dobra. Dalej szukamy złomu. Pełna kastra jest śmieci, złomu, rękawiczek, wszystkiego co można wymyśleć. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, bo to dla was mój kanał się rozwija. Cześć!